Dzień dobry Państwu. Dziś chciałbym zabrać Państwa na krótką podróż w czasie do późnego Dewonu, do czasu jakieś około 360 milionów lat temu, kiedy to doszło do jednego z wielkich wymierań w historii Ziemi. Czym takim są masowe wymierania? Masowe wymierania są to zdarzenia, które miały wielokrotnie miejsce w historii Ziemi i w skali krótkiej w czasie geologicznym doszło wtedy do wymierań licznych organizmów zasiedlających bardzo różne nisze ekologiczne. Oczywiście najbardziej znane jest to z późnej kredy, kiedy to wymierają m.in. dinozaury, ale także amonity w morzach czy wielkie gady plezjozaury. Natomiast do lat 80. w świecie geologów nie mówiło się zbyt dużo na temat masowych wymierań. Raczej uważano, że wszelkie zmiany zachodziły stopniowo. Natomiast zmieniła to publikacja zespołu Luisa i Waltera Alvareza z Helen Mitchell oraz Frankiem Asaro, opublikowana na łamach czasopisma Science, gdzie autorzy w oparciu o wielką anomalię irydową stwierdzili, iż na granicy kreda-paleogen doszło do kolizji Ziemi z wielką asteroidą. No i od tego czasu geolodzy zaczęli bardzo intensywnie badać masowe wymierania, zaczęli poważnie o nich mówić. Początkowo były oczywiście też zdania krytyki podniesione, że nie ma śladów upadku tego asteroidu, ale on się znalazł 10 lat później w Zatoce Meksykańskiej. No i powiedzmy, że od tego czasu jest udokumentowany ten upadek asteroidy z granicy kreda-paleogen. Wydaje się, iż był to czynnik, który miał znaczenie w trakcie tegoż wymierania. No, aczkolwiek oponenci też podnosili problem taki, iż na Półwyspie Indyjskim dochodziło wtedy do wielkich erupcji wulkanicznych, czyli był jakby konkurencyjny scenariusz dla scenariusza Alvarezów. Oczywiście one oba nie wykluczają się. Niemniej jednak można powiedzieć, że 40 lat badań nie przyniosło, powiedzmy, z innych granic dowodów na upadek asteroidy poza granicą kreda paleogen. Niemniej jednak sama praca Alvarezów doprowadziła do tego, że naukowcy poważnie zajęli się tematem masowych wymierań w historii Ziemi. Tych dwóch dżentelmenów, David Raup oraz John Sepkowski, no niecodziennie jak na geologów, zamiast spędzać czas w terenie, oni spędzili masę czasu w bibliotekach, I badali zasięgi poszczególnych organizmów, ich występowania w czasie. W oparciu o to stworzyli tak zwaną krzywą wymierań, gdzie wykreślili interwały, gdzie to tempo wymierania było znacznie podniesione w stosunku do tła. No i wnioski z ich ogromnej bazy danych są takie, że mamy do czynienia z co najmniej 5 wielkimi kryzysami w historii Ziemi, wielkimi wymieraniami. To są wymierania w późnym Ordowiku, w późnym Dewonie, największe w późnym Permie, także późny Trias oraz późna Kreda. To kredowe, mimo że najbardziej znane, wcale nie było najbardziej doniosłym zdarzeniem wymierania. Tutaj mamy podane wartości procentowe wymarcia organizmów w trakcie tak zwanej Wielkiej Piątki. Ja dziś chciałbym opowiedzieć o kryzysie z późnego Dewonu, jednak nie tym należącym do Wielkiej Piątki z granicy Fram-Famen, a ciut mniejszym, ale także doniosłym wydarzeniu. Jednak zanim do tego przejdę, no właśnie była ta dyskusja, czy na pewno upadki asteroidy. Okazuje się, że jak popatrzymy na czas masowych wymierań, to da się je w miarę dobrze, poza Ordowikiem, połączyć z obecnością tak zwanych wielkich prowincji magmowych, czyli z wzmożoną aktywnością wulkaniczną w trakcie historii Ziemi. Jednakże krytycy tej hipotezy wykazywali, że są problemy z datowaniami precyzyjnymi wieku bezwzględnego tych ciał wulkanicznych. A poza tym no, trudno to odnieść do zapisu osadowego, w którym mamy zapis tychże wymierań. Więc sprawa nie była prosta, mimo że wydawało się, że mamy jakąś korelację pomiędzy tymi zjawiskami wulkanicznymi a wymieraniami. Natomiast w roku 2012 ci sympatyczni Kanadyjczycy, czyli Hamed Saney, Steve Grasby i Benoît Beauchamp, opublikowali w prestiżowym czasopiśmie Geology artykuł, gdzie stwierdzili obecność anomalii rtęci w zapisie osadowym przypadającą właśnie na wymieranie późnopermskie. No a ponieważ wiemy, że w zapisie skalnym, w zapisie osadowym rtęć jest, jej głównym źródłem jest aktywność wulkaniczna, w związku z czym bardzo, że tak powiem, sensownie powiązali te anomalie rtęciowe z wulkanizmem na Syberii, który miał miejsce w trakcie tego wymierania, jakby pokazując, że jest związek przyczynowo-skutkowy wulkanizmu, późniejszych zmian klimatycznych i wymierania fauny późnopermskiej.
Od tego czasu, od czasu tej doniosłej publikacji, no, jak grzyby po deszczu zaczęły pojawiać się publikacje z różnych interwałów czasowych opisujące wzmożoną aktywność wulkaniczną w trakcie wymierań. Tym niemniej no, pojawiły się dla czterech spośród Wielkiej Piątki masowych wymierań dowody, natomiast nie było danych z późnego Dewonu na temat wzmożonej aktywności wulkanicznej, która miałaby wpłynąć na to masowe wymieranie. No i generalnie, ponieważ na Uniwersytecie Śląskim, na Wydziale Nauk Przyrodniczych my zajmujemy się badaniami paleontolodzy późnodewońskich katastrof, które zapoczątkował profesor Grzegorz Racki. W związku z czym jakby pochyliliśmy się nad tym tematem właśnie badania dwóch późnodewońskich wymierań, wymierania na granicy Kreda, wymierania na granicy Fran-Famen oraz zdarzenia Hangenberg pod koniec Dewonu. No i mieliśmy taki projekt badawczy przyznany przez Narodowe Centrum Nauki, gdzie w głębokomorskich środowiskach badaliśmy skały rejestrujące to właśnie dwa zdarzenia późnodewońskie. No i w wyniku tych badań w roku 2018 opublikowaliśmy pracę, gdzie stwierdziliśmy m.in. w Maroko, w subpolarnej Rosji oraz Niemczech anomalie rtęciowe, które można skorelować z tym wymieraniem na pograniczu Franu z Famenem, jednego z największych wymierań, wykazując jakby wpływ wulkanizmu możliwy na ten właśnie kryzys, na zmiany klimatyczne, które wtedy zaszły. Niemniej jednak nie poprzestaliśmy na tym, badaliśmy także osady właśnie tego mniejszego kryzysu z końca Dewonu, ponieważ po wymieraniu Fran-Famen ta fauna się dosyć szybko odrodziła. Natomiast pod koniec Dewonu dochodzi do nieco mniejszego wymierania. Niemniej jednak także wymiera wiele grup zasiedlających środowiska przydenne oraz żyjących w toni wodnej. No i od dawna przypuszczało się, iż wiązało ono się ze zmianami klimatycznymi oraz rozwojem warunków beztlenowych w środowiskach morskich. Jednak no, to są skutki, natomiast nie pierwotna przyczyna. Jeśli chodzi o przyczyny, to były upatrywane różne przyczyny, natomiast przewijała się w literaturze możliwa rola procesów wulkanicznych na półkuli północnej, między innymi ogromne trapy na Syberii Wiluj były upatrywane takim czynnikiem, który mógł doprowadzić do tego kryzysu. No ale brak było twardych, twardych dowodów z końca Dewonu. Co wymarło? Z takich ważniejszych grup to na pewno wymierają całkowicie ryby pancerne. No właśnie z tytułowym Dunkleosteusem, który był jednym z największych drapieżników w historii Ziemi.
No, sam osiągał kilkanaście metrów długości, miał potężny nacisk szczęk ponad 2 ton, więc no, można powiedzieć, że był to super drapieżnik, a jednak pod koniec Dewonu znika z zapisu skalnego. Wymiera także większość pelagicznych grup, takich jak amonitowate, prawie całkowicie wymierają. Liczne konodonty, dosyć ważna grupa przy określaniu wieku osadów paleozoicznych. Natomiast z fauny przydennej wymierają większość trylobitów, tylko jedna grupa przechodzi do karbonu. No i także wymierają liczne gąbki należące do stromatoporoidów, wiele, wiele innych organizmów. Natomiast pytanie, kto zabił tytułowego Dunkleosteusa? No oczywiście wśród przyczyn są wymieniane brak tlenu w ówczesnych morzach i oceanach powodowany zmianami klimatycznymi, wzrost produkcji pierwotnej glonów, zakwity fitoplanktonu, zmiany orbitalne, eksplozje supernowej. Nawet niedawno się pojawiła taka, że tak powiem, propozycja, upadek asteroidy, no i ten wspomniany wzmożony wulkanizm. Także, że tak powiem, liczni podejrzani, którzy mogliby odpowiadać za to wymieranie. No i nasze badania zaprowadziły nas do Uzbekistanu, gdzie badaliśmy osady z pogranicza Devon-Karbon. No i profil w stanowisku Nowczomok wygląda niezbyt ciekawie na pierwszy rzut oka, ale w momencie, kiedy zrobiliśmy badania geochemiczne, okazało się, że w interwale, który odpowiada wymieraniu na granicy Devon-Karbon, mamy bardzo wysokie anomalie rtęciowe rzędu prawie 6000 ppb, no, co jak na skały dewońskie i patrząc na skały tła, było naprawdę ogromną anomalią. Same osady wyglądają, tam te zaznaczone w czerwonym kwadraciku, gdzie mamy anomalię, nie wyróżniają się niczym w stosunku do innych osadów. Natomiast badaliśmy też skały dewońskie w Alpach Karnickich, gdzie one we Włoszech i Austrii zaznaczają się obecnością takich czarnych, charakterystycznych łupków odpowiadających temu zdarzeniu beztlenowemu, zwanemu zdarzeniem Hangenberg. No i tam, co ciekawe, te nasze anomalie są znacznie, znacznie większe, sięgając ponad 20 tysięcy ppb w skałach, co w stosunku do skał tła jest naprawdę ogromną różnicą. W związku z czym powiązaliśmy obecność tych anomalii z wzmożonym wulkanizmem, który wiemy, że pod koniec Dewonu miał miejsce. Natomiast poszliśmy troszeczkę o krok dalej, ponieważ wiemy, że w środowiskach morskich, gdzie panowały warunki beztlenowe, Było bardzo dużo rtęci pochodzenia wulkanicznego. Sama rtęć w sobie jest oczywiście toksyczna i niebezpieczna, więc też mogła powodować wymieranie. Natomiast w momencie, kiedy dochodzi do zjawiska metylacji rtęci przez bakterie beztlenowe, wówczas powstaje metylortęć, która jest znacznie, znacznie groźniejsza. Jeżeli sama rtęć nieorganiczna jest przyswajana na poziomie maksymalnie około 38% przez organizmy, no to metylortęć jest przyswajana prawie całkowicie. Jest to silna neurotoksyna, która przenika barierę układ krwionośny mózg, powodując wiele negatywnych czynników. Szczególnie na etapie płodowym jest ona niebezpieczna dla organizmów, ale sama metylortęć jest niebezpieczna jeszcze pod jednym aspektem. Ona w łańcuchu troficznym ma zdolność bioakumulacji i biomagnifikacji, czyli wszelkie drapieżniki wyższego rzędu mają ich mniej niż organizmy przez nie spożywane. Współcześnie właśnie odradza się choćby kobietom w ciąży spożywanie dużej ilości owoców morza z uwagi na właśnie skażenie jej metylortęcią. Więc no, wyobrażaliśmy sobie z kolegami, że podobny mechanizm mógł mieć miejsce także w późnym dewonie, gdzie w zbiornikach morskich panowały warunki beztlenowe, było dużo rtęci pochodzenia wulkanicznego, były bakterie, które miały zdolność do metylacji właśnie rtęci. No i w ten sposób wyobrażamy sobie, iż właśnie mogło dojść do wymierania tych szczytowych drapieżników, takich jak Dunkleosteus, ponieważ właśnie mogły zatruć się toksyczną metylortęcią. Natomiast należało poszukać na to dowodów w zapisie kopalnym. W tym celu nawiązaliśmy współpracę z pracownikami Instytutu Oceanologii Polskiej Akademii Nauk, z profesorem Jackiem Bełdowskim oraz doktorem Grzegorzem Siedlewiczem, którzy przeanalizowali zebrane przez nas próbki skalne na okoliczność wystąpienia metylortęci i faktycznie stwierdzili, iż w naszych osadach odpowiadających zdarzeniu Hangenberg znajdują się śladowe ilości metylortęci. Jest to o tyle interesujące, że dotychczas nikt w zapisie kopalnym nie badał metylortęci. Ona była badana w najstarszych osadach chyba sprzed 3000 lat, natomiast tu mamy zachowane ślady metylortęci w osadach sprzed ponad 360 milionów lat. W związku z czym jakby nasza hipoteza Stała się mocno prawdopodobną, iż taki czynnik mógł grać rolę. Co ciekawe, w trakcie, kiedy prowadziliśmy nasze badania, z innych rejonów świata, między innymi z Wietnamu, Czech, z Niemiec, a także z Polski, udało się badaczom udokumentować anomalie rtęciowe, które potwierdzają ponadregionalny charakter tego wulkanizmu z późnego Dewonu. Natomiast my badaliśmy próbki innych osadów, między innymi z Oklahomy, z Polski oraz z Uzbekistanu, oprócz tych z Alp Karnickich, i także stwierdzaliśmy tam śladowe ilości metylortęci, czyli wydaje się, że zjawisko to miało na pewno charakter ponadregionalny, czyli wydaje się, że mogło dojść do wymierania. Tu jest model, w jaki sposób wyobrażamy sobie właśnie mógł ten proces zachodzić. Po lewej stronie widzimy właśnie taki bezanoksyczny basen, w którym ta rtęć pochodzenia wulkanicznego była biometylowana przez te bakterie beztlenowe. No i po prawej stronie jest widoczna rycina, na której nasza studentka, pani Karolina Paszcza, zrobiła taką rekonstrukcję, jak mogło dochodzić do tego wymierania. Więc w ten sposób przedstawiliśmy graficznie to zdarzenie z końca Dewonu. Wydaje się, że no, coś jest na rzeczy, metylortęć mogła doprowadzić do wymierania, co potwierdza właśnie, że wymierają grupy pelagiczne polujące na mniejsze organizmy, no i w zasadzie wszystkie ryby pancerne, czyli szczytowi drapieżnicy wtedy wyginęli. W związku z czym wydaje się, iż no, ten scenariusz wydaje się nam prawdopodobny. No, te dane opublikowaliśmy zarówno z Alp Karnickich, jak i z Uzbekistanu w czasopiśmie Scientific Reports. Także w Nauce w Polsce można było przeczytać taką notkę popularno-naukową na ten temat. Tu jest zespół autorów tego znaleziska. Jest to po raz pierwszy opisana metylortęć w zapisie kopalnym. W tym miejscu tutaj pragnę podziękować moim kolegom za niezwykle pasjonującą, że tak powiem, podróż w czasie do późnego Dewonu. No, pojawia się ciekawe pytanie, czy metylortęć mogła wpływać na inne wymierania, także na lądach innych grup? No, wydaje się, że taka możliwość jest. Być może, ponieważ ma zdolność bioakumulacji w łańcuchu troficznym, no to w trakcie takich wymierań jak wymierania późnopermskiego czy późnotriasowego, gdzie mamy morza i oceany, gdzie rozwijały się warunki beztlenowe, zapewne ten czynnik należałoby rozważyć i poprowadzić badania w tym kierunku, no ale to jakby jest, powiedzmy, pieśń przyszłości. Natomiast pomimo tego, iż z Dewonu mamy bardzo dużo danych na temat wulkanizmu, zdarzają się prace, jak niedawne prace zespołów brytyjskich, które negują Wpływ wulkanizmu na wymieranie w późnym Dewonie, no tak to już jest w nauce. Może zgoda jest dobra w polityce, w nauce wręcz przeciwnie. Natomiast są prace, które negują ten czynnik wulkaniczny. Ostatnio pojawiła się praca zespołu Briana Fieldsa, która mówi o eksplozji supernowej, która miała doprowadzić do tego kryzysu. Tyle tylko, że autorzy nie przedstawili żadnych twardych dowodów na ich hipotezę. Natomiast dowodów na wulkanizm jest bardzo, bardzo dużo. No cóż, gdybym miał się odnieść do pomysłu Briana Fieldsa, no to zacytowałbym im zdanie z pracy Anthony'ego Hallama z Nature, który napisał: zanim astronomowie pozwolą sobie na dalsze spekulacje na temat masowych wymierań, dobrze by było, gdyby dowiedzieli się o bogatym zapisie stratygraficznym ich własnej planety. Ponieważ no, na tą chwilę brak twardych dowodów, co nie znaczy, że one nie pojawią się jutro, za miesiąc albo za rok. Natomiast no, w nauce zasada obowiązuje taka, iż jeśli nie mamy twardych dowodów, no to są to jedynie spekulacje, natomiast przesłanki na to, iż miał miejsce wzmożony wulkanizm, są bardzo, bardzo mocne. No i wydaje się, że też to zatrucie metylortęcią jest dosyć prawdopodobnym czynnikiem, który spowodował wymarcie tytułowego Dunkleosteusa oraz ryb pancernych. No i dziękuję Państwu za uwagę. Badania te były finansowane przez Narodowe Centrum Nauki, za co serdecznie dziękujemy z współautorami.